Na początku powiem Wam trochę o tych pięknych moteczkach. To jest włóczka Crazy, która w swoim składzie ma siedem procent alpaki, piętnaście procent wełny, sześćdziesiąt osiem procent poliakryl, no i dziesięć procent to jest poliester z recyklingu. Zalecane druty sześć i pół, siedem, zalecane szydełko siedem, osiem i w stu gramach jest sto siedemdziesiąt metrów. To jest kolor dark blue, to jest kolor blue. I pokażę Wam za chwilkę, jak to wygląda na czapce, bo w zwiniętym motku nie widać, nie widać wszystkiego, tak? To jest kolor green, zobaczcie, w środku on ma bardzo dużo zielonego. To jest emerald, emerald z takim, no jest to taki szmaragdowy, ale też bardzo fajny kobaltowy kolor. Tutaj mamy beż, tu mamy peska, taki brzoskwiniowy. Tu mamy kolor lawendowy, taki różowy, cukierkowy, bardzo fajny. No oczywiście fuksja, która ma też dużo fioletu. No i kolor red, czerwony, ale ma trochę beżu. I to jest kolor czarny, ale ma też dużo białego. I to bardzo fajnie widać, jak te kolory rozchodzą się na czapkach. Czyli te czapki wzdłuż i wszerz można zrobić z jednego motka tej włóczki podwójną nitką. Czyli bierzecie sobie niteczkę, ja, ja to pokażę na filmiku, z jednego motka i z drugiego, albo z zewnątrz i ze środka motka. Druga wersja tych czapek to są czapki z włóczki, z włóczki Rio. Rio czarna. Skład wełna i akryl, no trochę lepszy skład. Zalecane druty cztery i pół, pięć i pół, zaleca-, zalecane szydełko pięć i pół, sześć i pół. sto gram, sto siedemdziesiąt metrów, w niektórych w stu gramach nawet więcej metrów jest. Na przykład w tej jasnej. Ona jest troszkę jakby cieńsza. W każdym razie, tak, to jest jasny szary, czarny, granatowy kolor. Tu mamy też emerald, który akurat tak jest zwinięty, że tutaj mamy taki kobaltowy, y, fuksja, no najpiękniejszy chyba. Dwa, cztery, a i fiolet. Ma dużo żółtego, też bardzo fajnie kolory się rozchodzą. I zaraz Wam pokażę motek, czapka, motek, czapka, jak to ym, wygląda. Też oczywiście robimy to podwójną niteczką. Czyli będziemy mieli tych kolorów, tych jest dziesięć Crazy, a tych jest na razie sześć, ale będzie więcej. Dopiero na czapce, słuchajcie, widać bogactwo tych struktur i y, kolorów. Patrzcie, w tej dark blue jest też nawet troszkę y, czarnego. Jasny niebieski, kobaltowy i granatowy. To jest dark blue. To jest czarna i też jest dużo, sporo nawet białego. Tutaj po tej stronie, jak już kończyłam, jest troszeczkę nawet więcej. Tu jest y, zielony, tak się te kolory rozchodzą, zobaczcie. O, a tutaj widać na motku tylko ten. Beżowy, Tu mamy moteczek. Ładny, taki delikatny. Fuksja to jest ten, a ona ma trochę czerwonego i, i różowego, tak? To jest blue, bardzo fajny, delikatny, myślę, że dla, i dla dziewczyn, i, i dla chłopaków. Kolor. Mam dziesięć kolorów, troszeczkę odsunę. Tutaj jest emerald, czyli, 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 czyli ten. To są czapki bardzo fantazyjne. To jest lawender, czyli ten kolorek. Też ma troszkę fioletu, bardzo fajnie wygląda. Red. Tego beżu dosyć sporo. Gdzie jest ten motek red? Aha, tu. O. I peska, czyli ten taki, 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 taki brzoskwiniowy kolorek, też z, z odrobiną e, beżu, tak? Tak to wygląda. Ja te czapki robiłam, słuchajcie, na, no tą metodą e, rzędami skróconymi. Tych, tych jedno oczko prawe, jedno lewe, czyli ścieg ściągaczowy, jeszcze nie mam akurat z tych włóczek. I teraz w zależności od tego, jak chcecie, żeby ta czapka była taka duża i powiedzmy rozciągnięta, żeby opadała na oczy, no to wtedy robimy drutami numer osiem. Ta jest na przykład robiona drutami numer osiem, a ta jest robiona na szóstce. Zobaczcie, jest sporo mniejsza, taka bardziej yy, ścisła. No jak, jak ja sprzedaję czapki na jarmarkach, to różnie, no każdy ma jakieś inne upodobania. Jedni chcą czapki bardzo takie zwisające smerfetki, jedni chcą czapki takie obciskujące głowę. No to zależy od, od, yy, od preferencji. Teraz przejdziemy do włóczek Rio. No i teraz zobaczcie czapeczki z włóczki Rio. Też jeżeli chcecie, żeby one były luźne, to robimy je na drutach numer osiem. Jeżeli generalnie to warto jakby poznać samego siebie i zobaczyć, jak robicie, bo ja na przykład robię bardzo luźno. Moje koleżanki, które robiły czapki wzdłuż i wszerz według mojego tutorialu z tamtego roku, no te czapki wychodziły im znacznie mniejsze, moje były większe. Ja robię po prostu luźno i te moje oczka są duże. I teraz tak, zobaczcie, na przykład z koloru czarnego tak wygląda czapka wzdłuż, czapka wszerz. W ogóle to są czapki wzdłuż i wszerz, bo w zależności od tego, jak powiemy, to jest wzdłuż głowy, a ta jest robiona wzdłuż, ale ta jest robiona tak, że dopasujemy rozmiar głowy na koniec, tak? A ta musimy to znać już na samym początku, więc warto też zrobić próbkę. Tak się rozkłada ta włóczka. O, to jest Czarna. O, zobaczcie, tutaj na przykład już dużo czarnego jest, tak? To jest z tyłu, bo tu jest szycie. Czyli tutaj mamy czarną, tu mamy fiolet. Fiolet, zobaczcie. Bardzo fajnie te kolory niektórych, niektórych urzekły. O, tak wygląda czapka robiona rzędami skróconymi, a tak wygląda ta robiona ściegiem ściągaczowym. Ona jest mm, bardziej miękka. O, tyle tych kolorów mamy na, na tej czapeczce, ale pokażę Wam jeszcze jedną rzecz. Tutaj mam e, zapowiedź jakby też nowości, bo kolejne, mm, w kolejnych edycjach te czapki wzdłuż i wszerz będą połączone z włóczkami e, takimi z woskiem. I tu jest połączona, chciałam przetestować Samantę Gold żółtą, tak? Ma więcej żółtego w porównaniu do tej, ale o tym to już w następnym filmiku. E, teraz mamy grana, granat. Bardzo ładnie się rozchodzą kolory, pięknie to wygląda dla chłopców, tak? Tak wygląda ta włóczka w motku. Dla chłopców i dla dziewczyn może być, tak? Teraz emerald. Emerald, emerald, emerald to jest chyba najpiękniejszy kolor jak dla mnie. O, to jest czapeczka ściegiem ściągaczowym, to jest czapeczka rzędami skróconymi. Kolory piękne. Chustę też z tego robiłam, chusta Rio. To jest włóczka Rio, tak? Jasny szary z kolei to będą te czapeczki. Tutaj już chciałam coś innego, więc zrobiłam brzeg z tego koloru red. Jest troszkę czarnego, zobaczcie. Fajnie to wygląda. Którego jeszcze nie pokazywałam. Tego. Czerwone. Ma trochę takiego musztardowego w sobie, tak? Trochę tej fuksji. A tak wygląda robiona rzędami skróconymi. No i to już było wszystkie, tak? Fiolet był, jasny szary był, emerald był, granat był, no i, i czarny był. Wszystkie już mamy. Także tak rozchodzą się kolory, można je połączyć z każdą włóczką włochatą, żeby było ładniej, z cekinami. No ja będę takie robiła, ale to już w następnych filmikach Wam pokażę. Teraz przejdziemy do, do dziergania.